Pani Ewo, czym jesienią zaskoczy Pani widzów? Halo, tu Polsat, Ewa gotuje. Jak to wygląda?
I tutaj, i w Halo tu Polsat, w naszej trzydniówce będą fantastyczne przepisy i w Ewa Gotuje również. Jeżeli chodzi o Ewa Gotuje, będę trochę podróżować po Małopolsce, będę sięgać po regionalne produkty, będę sięgać po regionalne przepisy, ale też troszeczkę to wszystko urozmaicę moimi podróżami, czyli będą też smaki ze świata. Natomiast ja myślę, że tutaj absolutnym hitem będzie mój kurnik i moje kury, które mają imiona, które są szczęśliwe, które składają jajka i oczywiście te jajka będę wykorzystywać też w programie Ewa Gotuje, więc ja myślę, że kurnik będzie absolutnym hitem, bo już na moich socialach robię rekordowe wyświetlenia.
Zaciekawiła mnie Pani, skąd pomysł właśnie na to, żeby hodować kury?
Nie ukrywam, że ja wychowałam się na wsi, w małej wiosce Klęczanej koło Gorlic i to jest tak, że ja tęsknię za pewnymi elementami związanymi z dzieciństwem i jeżeli chodzi o potrawy, to ja też w potrawach w Halo tu Polsat będę nawiązywać właśnie do potraw z dzieciństwa, do tych zapomnianych, robionych przez nasze mamy, przez nasze babcie, bo to wzbudza emocje, to daje nam takie poczucie rodziny, poczucie szczęśliwości, więc będę się odwoływać do tych potraw, do tych zapomnianych różnych receptur. I myśląc o tym, co chciałabym robić, tak sobie pomyślałam, że a może by tak mieć własne kury, własne jajka, nic się w domu nie marnuje. Ja cały czas jestem za tym, żebyśmy niczego w domu nie marnowali. Tego mnie nauczyła moja babcia, moja mama. One były absolutnie kobietami zero waste i na pewno nie wiedziały, że coś takiego istnieje jak zero waste. Po prostu one to miały w praktyce. Więc ja tak postanowiłam, że są teraz takie możliwości, są już takie nieduże małe kurniki, właśnie ogrodowe kurniki. I przeczytałam na dodatek jeszcze fantastyczne badanie, bodajże przeprowadzone w Belgii na 2000 gospodarstw w mieście, gdzie za darmo miasto dawało po 4 kury i okazało się, że niesamowicie zmalała ilość wszelkiego rodzaju odpadów bio, więc to wszystko po prostu ma sens.
Dla tych, którzy teraz będą oglądać i nie śledzą Pani mediów społecznościowych, chciałabym podpytać w ich imieniu, ile ma Pani tych kur i jak się nazywają?
Mam 10 kur, a tak naprawdę 8 kur i 2 koguty. Kogut Julian i Cezar, Kleopatra, Fiona, Helga, Beza. I teraz mi chyba wyleciały. <laughs>
Ale to są nioski, tak? Kury nioski.
Tak, znaczy mam różne gatunki kur. Mam 5 minorek, 3 brodacze antwerpskie i koguty to też brodacze antwerpskie.
Wow, zaskoczyła mnie Pani właśnie taką pozytywną filozofią zero waste, tak jak Pani wspomniała.
Tak, to jest wszystko naprawdę po to, żeby było zero waste.
Tak jak mówię, wychowując się na wsi, ja wiem, jak to wszystko funkcjonowało, a poza tym mam naprawdę ogrom frajdy, bo wiadomo, że na wsi było inaczej, one miały dużo więcej miejsca niż tutaj jest, mimo że ogród nie jest taki maleńki, to jednak jest to ogród, więc po prostu samo to, że nie wiem, robi im się taką, wiesza im się kapustę, jest mnóstwo po prostu takich teraz już gadżetów też, które można kupić. Samo to, że jak idę na spacer, patrzę się, krwawnik. Wiem, że lubią krwawnik, to im pozbieram, a mlecz, o rany, one uwielbiają mniszka lekarskiego, no to zbieram liście mniszka lekarskiego, więc każdy mój spacer też jest po to, żeby coś fajnego dla kurek przynieść chociażby ze spaceru. Naprawdę sporo frajdy i sporo radości te kury dają, a najlepsze jest to, że moi sąsiedzi też jak koszą trawę, czy właśnie mają jakąś koniczynę, to też mi przynoszą, także już sąsiedzi też się zaangażowali, licząc na to, że jakieś jajeczko od czasu do czasu przyniosę.
I co, przynosi Pani? <laughs>
Obiecałam, że przyniosę, na razie póki co to nie ukrywam, że my z lubością zajadamy jajecznicę na tych jajeczkach od szczęśliwych kur.
No i nie da się też ukryć, że ta jajecznica jest inna, bo jak kupuje się jajka w sklepie, to one są jakby modyfikowane, a jednak od wiejskich kur, od szczęśliwych kur tym bardziej, to jest inny smak.
Tak, tak. No, jest inny smak, dlatego że ja wiem, co im daję. Daję im tylko i wyłącznie naturalne ziarno, tylko i wyłącznie same takie składniki, zero, jak gdyby no nie jest to pasza, tak? Są to naturalne składniki, więc różnego rodzaju ziarna, ale wszystko jest naturalne i naprawdę no, jest różnica w smaku.
Pani Ewo, postawmy tutaj kropkę. Jesteśmy teraz na półmetku wakacji. Zastanawiam się, czy zdążyła Pani odpocząć.
Tak, miałam to szczęście, że byliśmy z mężem na Mazurach, troszkę popływaliśmy, także jestem dosłownie wczoraj prosto z Mazur, przyjechałam tutaj na ramówkę Polsatu.
Chciałabym podpytać, bo dużo się mówi o tym, że w Polsce można spotkać paragony grozy. Czy Państwo, będąc w restauracjach, się na takie natknęli, czy wręcz przeciwnie?
Wręcz przeciwnie, miałam to szczęście, że byłam w fantastycznej restauracji Kuźnia Smaku na Mazurach. Odwiedziłam Patrycję, która była finalistką drugiej edycji Top Chefa. Byłam też w innych miejscach, gdzie jadłam fajne rzeczy, jak też sama troszkę pogotowałam, bo na jachcie też trzeba pogotować, trzeba przygotować wcześniej jedzenie, więc jeżeli chodzi o kulinarną stronę, to było to bardzo fajne doświadczenie.
A jeśli chodzi o odpoczynek, to był aktywny czy bierny?
Absolutnie aktywny. Dla mnie zawsze odpoczynek jest aktywny. Codziennie robiłam minimum 15 tysięcy kroków, co drugi dzień trening. Wzięłam ze sobą gumy, wzięłam ze sobą mini ciężarki, więc starałam się, żeby też właśnie ten czas wykorzystać dla swojej sylwetki, przede wszystkim dla zdrowia.
A mąż Pani towarzyszył, dotrzymał kroku?
Absolutnie dotrzymał kroku.
No muszę przyznać, że wygląda Pani fenomenalnie i właśnie wyprzedziła Pani troszkę moje pytanie, bo chciałam podpytać, jak dba Pani o siebie na co dzień?
W codziennym życiu też staram się znaleźć czas na to, żeby była odpowiednia ilość ruchu, bo ja uważam, że ruch to jest podstawa, jeżeli chodzi o nie tyle zdrową sylwetkę, bo mnie bardziej zależy na takim zdrowiu żeby mieć siłę. Siłę do pracy, siłę do nagrań, żeby moje ciało było cały czas w dobrej kondycji, ponieważ no, mimo że w tym roku w styczniu, co prawda, weszłam na najwyższy wulkan na Antarktydzie i zakończyłam projekt Korony Wulkanów Ziemi, to jednak cały czas gdzieś te góry mnie ciągną, więc by być w formie i by sobie nawet dla przyjemności wejść na Babią Górę, no to tę formę staram się utrzymywać na co dzień i nie odpuszczam. Moje treningi, moja aktywność fizyczna jest w kalendarzu tak samo ważna jak nagrania Ewa Gotuje, czy jak przyjazd do Warszawy i gotowanie w kuchni Halo tu Polsat.
Zastanawiam się, czy właśnie ma Pani jakieś sportowe wyzwania zapisane w swoim kalendarzu, które pragnie Pani jeszcze zrealizować.
Tak, ale na razie jest to taka słodka moja tajemnica, bo jeszcze nie chcę o tym głośno mówić.
Ale czyli drzemie Pani cały czas sportowy duch, cały czas go Pani, że tak powiem, napędza.
Tak, mam swoje marzenia, lubię aktywność, lubię wyzwania, więc coś tam mi się fajnego kołacze po głowie. Jest to taki pomysł na przyszły rok, na maj, ale jeszcze nie chcę o tym mówić, bo no, to jeszcze druga droga, ale tak czy inaczej kondycja musi być, dlatego to mnie też mobilizuje, żeby o tę formę, nie tyle nawet sylwetkę, ale o dobrą kondycję fizyczną, żeby dbać.
Będziemy trzymać kciuki. Pozostając jeszcze w takich tematach modowych, niemodowych, chciałabym podpytać, co sądzi Pani o fenomenie Labubu? Tych małych zawieszek, które można spotkać. Czy jest Pani fanką, czy ma Pani Labubu w swojej kolekcji? Bo na przykład Pani Maryla Rodowicz ma.
Nie. Ja jestem absolutnie przeciwniczką tego typu nagłych mód, które tylko i wyłącznie powodują, że kupujemy rzeczy, które są kompletnie zbędne. Ja lubię sobie przywozić z moich podróży coś charakterystycznego, fajną zawieszkę, jakąś fajną przyprawę. Natomiast jeżeli chodzi o labubu, dla mnie jest to bezsensowna moda.
To jest takie trochę nakręcanie konsumpcjonizmu, można powiedzieć.
To jest czysty konsumpcjonizm, wymyśla się jakąś maskotkę, wymyśla się jakąś figurkę, robi się do tego odpowiedni marketing. Ja w ten marketing absolutnie nie wchodzę. Nie mam labubu, nie kupuję labubu i nie kupię labubu.
I to wymownie <laughs> zabrzmiało. To ostatnie pytanie, już nie będę Pani męczyć, bo zaraz się rozpoczyna prezentacja ramówki. Zbliża się zaprzysiężenie nowej pary prezydenckiej, w tym pani Marty Nawrockiej. Jak Pani myśli, jaka to będzie pierwsza dama? Bo już się pojawiają głosy, że to może być dziewczyna z sąsiedztwa. Czy ma Pani też takie odczucia?
Przede wszystkim dajmy szansę nowej parze prezydenckiej. Ja zawsze jestem za tym, żeby dać kredyt zaufania i oceniać, czy w ogóle mówić o tym, jaka to jest para, po tym, jakie będą działania. Natomiast ja myślę, że jest szansa, że będzie to naprawdę pani prezydent, którą będziemy mile wspominać, na którą po prostu właśnie będzie to dla nas ktoś, z kim będziemy się mogli utożsamiać.
A czy jakby poprosili Panią, żeby ugotowała Pani coś pysznego na inaugurację, czy by się Pani zgodziła?
Ja myślę, że mogę spokojnie zaprosić do mojej restauracji, do Zalipianek. Serdecznie zapraszam, w sercu Krakowa, restauracja Zalipianki Ewa Wachowicz. Tam jestem w stanie ugościć każdego.
My zapraszamy parę prezydencką i nie tylko, i dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.